Siedzimy, tak?
A jestem na parkingu niedaleko Wordu Ostrowiec i z pomocą nawigacji Google Maps z tegoż parkingu będę jechał do dworca autobusowego właśnie w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Skręć w prawo. Następnie skręć w lewo.
Jak widzimy, byłem w strefie zamieszkania, więc włączam się do ruchu.
Skręć w lewo.
Trudny wyjazd, bo tutaj mamy chodnik za krzakami, więc pomalutku wyjeżdżamy. Nawigacja mi tutaj każe pojechać w lewo, natomiast ja ją troszkę oszukam i przez skrzyżowanie z łamanym pierwszeństwem pojadę prosto, a na końcu tej drogi skręcę w lewo. Takie małe oszustwo nawigacji zrobimy.
Za czterysta metrów skręć w lewo.
Tak jest, więc ona już sobie to dosyć szybko przemieliła, żeby, żeby pojechać. Tą trasą, którą ona mnie kierowała, po prostu już, już jechałem. Jechałem w stronę rynku, więc teraz pojedziemy troszkę inną. Można powiedzieć, że wtedy ten teren sobie w taki sposób zamknę.
Skręć w lewo.
Tutaj oczywiście musiałbym prawej, lewej oraz pojazdom z przeciwka ustąpić.
Za sześćset metrów na rondzie drugi zjazd.
Natomiast znowu tutaj jadę koło obiektów tutejszego Mosiru. Po mojej lewej stronie tym razem będzie stadion K S Z O Ostrowiec. Mały, kameralny stadion, ale całkiem ładnie się prezentuje, nie?
No ładnie.
Tylko że te za bramkami są wyższe trybuny jak te boczne. Tak inaczej niż wszędzie, można powiedzieć. No ale stadionik całkiem przyjemny. I dojechałem do ronda pięciowlotowego. My tu jedziemy drugim.
Za trzysta metrów na rondzie drugi zjazd.
I znowu będzie drugi zjazd z ronda. Rondo, do którego teraz dojeżdżam, również rondo, powiedziałbym, bardzo, bardzo ciekawe. Już dwukrotnie je pokazywałem, a teraz jadę drugi raz, można powiedzieć, w tym, w tym samym kierunku, a więc jadę, jadąc od ronda pięciowlotowego, jadę na drugi zjazd, a więc musiałem, wjeżdżając do ronda, być na pasie lewym. Spokojnie się trzymam swojego pasa, czyli pasa prawego.
Zjedź z ronda.
Gdybym chciał zawrócić, to oczywiście musiałbym pas zmienić.
Za czterysta metrów na rondzie trzeci zjazd.
Tym razem będę trzecim zjazdem jechał na rondzie. Pierwszy zjazd na Radom,
Za pięćset metrów skręć w prawo.
drugi zjazd, jest trzeci zjazd. Tutaj już mam oznakowanie prowadzące w kierunku dworca autobusowego.
Skręć w prawo. Następnie skręć w prawo.
Aha, czyli tutaj by mi kazało skręcić.